Zaczął się 2021 rok i najważniejsze jest pytanie takie, czy Robert Lewandowski pobije rekord Gerda Müllera, więc 40 goli w sezonie. Jest bardzo bliski tak naprawdę osiągnięcia tego, ale czy rzeczywiście jest na to realna szansa? No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie taką analizę, ponieważ w końcu w tym roku miałby Robert Lewandowski szansę na to, żeby pobić ten rekord 40 goli w sezonie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, sytuacja jest tego typu, że Gerd Müller miał 40 goli praktycznie w sezonie, jest to rekord niedościgniony. Nawet wielkie tuzy praktycznie piłkarskie, tak, które grały albo grają do dzisiaj w Bundeslidze, nie osiągnęły tego wyniku, jak chociażby Luca Toni, Claudio Pizarro czy Roy Makaay. No oni osiągnęli praktycznie tego rezultatu 40 goli. Wydaje mi się, że Claudio Pizarro miał największą szansę i nadal ma, znaczy miał po prostu tak, bo grał na tym najwyższym szczeblu przez wiele, wiele lat praktycznie w Bundeslidze. Natomiast Robert Lewandowski ma teraz sytuację tego typu, że ma 17 goli po 13 kolejkach i wydaje się, że jest bardzo blisko tego, żeby osiągnąć ten rekord 40 goli, a nawet go pobić. No nawet nie chodzi o tutaj, żeby zdobył jakąś dużą przewagę, ale na przykład, żeby zdobył 41 goli, żeby pobił ten rekord Gerda Müllera. Rekord, który Gerd Müller praktycznie ustanowił 50 lat temu, równo chyba 50 lat temu, bo to był sezon dokładnie wam powiem 71 na 72, jeśli się nie mylę. To właśnie wtedy właśnie, tak 71 na 72, to właśnie wtedy Gerd Müller zdobył 40 goli, czyli równo praktycznie 50 lat później Robert Lewandowski mógłby ten rekord, ten wyczyn tutaj poprawić, miał więcej goli na swoim koncie. No, tutaj musi być wiele czynników, tak? Przede wszystkim Robert Lewandowski w świetnej dyspozycji, a też brak kontuzji, no i gra Bayernu musi być na najwyższym poziomie i Robert Lewandowski mógłby praktycznie dołączyć do tego, czy zbliżyć się tak do tej właśnie, do tej praktycznie puli tych goli, 40 goli. Napiszcie w komentarzach, czy rzeczywiście to jest możliwe, czy Robert Lewandowski osiągnie ten rekord, ten sukces. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się.